No nie wiem, mnie to śmieszy, nie dlatego, że to penis w ogóle, ale słowo sperma na mnie dziwnie brzmi po prostu.
Duck Saloon. Ja pierdolę, dobra.
Jak ty się wydarłeś to?
Gramy.
Dosyć spermę.
Przepraszam.
Czemu ja mam 5% hajsta?
Ale że mam 4 trapy w ogóle?
Ja mam 5% hajsta, bo nikt mnie nie widzi, tak? Dobra. O, widzi mnie ktoś.
Ej, kurwa, traper miał 4...
Ej, to jest zajebiste! Ty.
Traper miał 4 trapy? Pierdolisz.
No i tak chyba to jest zbufowane. Mam wrażenie. O ty jeba... Dobra, weź ją tam.
Hmm?
Mam detektywną. Tutaj gena robią.
Czy to jest... Myślałem, że to jest Aaron. What's up guys, Aaron here.
Że kto to jest?
Że Aaron. What's up guys, Aaron here.
No. Ja pierdzielę, ty ja cały czas widzę czyjąś aurę.
What up? Nie bój się też. O, maina nam wykręcili. Dają. Szybcy są jebani.
O, ale psiadło! Fuck. Widzisz Jezus? Czy kto to tam jest? Jak ja widzę aurę czyjąś, to ty też widzisz jakby?
Tak.
To gdzie? Fuck. Zawsze kurde centymetru brakuje.
Zostaw tego trapa. Pizdo głupia. Brawo.
Gdzie jest Jezus?
Reset.
Brat pobiegł. Boże, tu jest Jelka? Chryste w takim miejscu. Co ty do szafki wchodzisz na Huntress? Okej, XD. Fajna mapa ci się trafiła pod trapera.
Dzięki. W twoją stronę biegnie? Blisko?
Fuck. Czekaj, bo mam surwa w trapie właśnie ich go bym chciał.
Dobra, mam ją. Chill.
Kurde, ale dodżują.
Ej, ale nie idzie źle. Jeden prawie umiera, zobacz.
No. What?
Co jest, kurwa?
Co tam się dzieje?
Bracia go chyba w dupie mają. No i bardzo mi się podoba, że to jest trop z...
Ej, fajna jest ta klasa moja, bo wiem, czy ktoś się na mnie patrzy, czy nie.
Zniszczony. Widzisz?
No. Nie, ściągnęli tą typiarkę. No. Ściągnęli ją w ostatnią sekundę. I chyba ja mam w ogóle XD.
Trap. Ja pójdę.
Tak, mam ją, mam ją.
Masz ją? Dobra.
Mam ją. <laughs> To pierwszy dead.
Nie.
Nie, bo stuna dostałem. A nie, czekaj, co? Tak, zgliczowało się. Bo był normalnie jej profil pokazany. Dostałem stuna, co nie? Ale ona umarła.
No, no, no. Okej.
Nie wiem, co się stało. Dobra, Bloodlust.
Ja mam mocnego gena przy sobie jak coś.
Mhm. Nienawidzę tego wiatraka.
Chuj mocny gen to jest. Kurwa ma, Jesus.
Jezu, co ona mnie tak robi na tym wiatraku? Ja nawet nie doganiam, stary. Ej, no co jest? Dobra, nie lupuję na tym wiatraku. Ona jest szybsza ode mnie, stary.
No to to jest ciekawe akurat.
Czemu siostra była szybsza ode mnie? Brawo ja. No mówię, to nie jest mój dzień, stary, na DBD.
Ale gotka. Damn, smash.
Po prostu nie jest mój dzień. No a jak? Jakbyś widział moje buty, o.
Chciałbym. To pierdol się w tego trapa. Debilu.
Okej, na szaku jest jakiś Dunek. No, nie masz trapów na szaku jak coś.
Tam. Tej, ja widzę kurwa aury jak... Nie pierdol, oni tak szybko palety stawiają. Że to jest kurwa hit.
No to nie jest normalne moim zdaniem.
Oni... Ja widziałem stare aury typiary, ona kurwa w sekundę trap tego, paletę postawiła. Sobie. Tego. Wyjebane.
To nie jest normalne.
Jeszcze kurwa grają wszyscy na sprinta jebanego. Nice. Ja pierdolę. No, w sekundę paletę sobie postawimy, a co? Chciałbym trapy i iść porozstawiać na nowo. Stawię tutaj.
What? Fuck, w stopę dostałeś przecież, no. Mhm. A, okej.
Ty ile ty masz typów tam, stary?
Proszę.
Czemu ona ma endurance?
Szczególnie, że ranni.
No tak.
Pięło się w trapa, idę po niego, idę, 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 idę.
Okej.
Mhm.
Stary, trzech typów jest w klatce, no. Dobra, jeszcze. Dobra, idiotka.
Ja będę miał Davida.
Mhm. Dobra, troszkę sprogresowaliśmy.
Świeć mi w mordę, błagam. Ty kujeba szmat ludzi. Pierdalasz. Suko. Na kolana aeroploda.
Dobra. Co znowu trzymamy na jednej...
Kurde, jest mi tak...
Bo mamy geny po jednej stronie mapy.
Ej, dosłownie. Dobra, pierdolę. Biorę z okna na haczu trapa, na palecie jest jak coś. Idę tu kurwa rozstawiać się. Wyjebane.
Na szaku, nie na haczu. Jakiegoś mindfucka dostałem.
Na oknie, przepraszam. Co ja gadam? Ale serio mamy po jednej stronie mapy?
No, właśnie. No tak.
Damn. Zjebali grę sobie.
Tu jest gen nawet fajnie zrobiony. Okej, widzę Jezusa.
Ale przy wiatraku jest gen zrobiony ładnie?
No tak.
Okay.
Kurde. Dobra, dostał hita. Dobra, zostałem go, nie ma sensu tam iść za nim. Jak brat mnie w jakiś róg wyprowadza mapę.
Tak, postaw mi paletę przed pyskiem, błagam cię. To było ładne akurat.
Przed mainem masz ziomka jak coś. Fuck. Dosłownie przed tobą. O, fuck.
Trapę mi zniszczyli.
Okej, to było zajebiste. Idę na gena jak coś.
Gdzieś mi trapa zniszczyli. Dobra, idę po tego Davida.
Nie idę na wiatrak.
David się wjebał w trapa.
Debil.
Wisza. Wiszum. Od razu reset.
Idę na wiatrak.
G.
Jak się szumiera na haku. No i wiatrak czysto. Dobra. Zwalili strasznie XD.
Dobrze, dobrze, dobrze. Przy mnie kręcą. Ranna, los mam ją.
Dobra.
Ale możesz podejść w sumie. Dobra, nieważne. Na mainie zniszczyli trapa.
Widzę, widzę. Mam ace'ować.
Zjebali sobie. Kurwa, trzech Davidów, ja pierdolę, co <laughs> jest grane?
Jakim cudem ty nie dostałeś hita, mordo? Dobra, masz hita? Na wiatrak trzeba będzie podejść. On na maina mi biegnie.
Dobra, leć, leć na wiatrak, możesz.
Jest na mainie, ziomek, jest na mainie.
Dobra, idę, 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 leć na wiatrak.
Na środku jest gun robiony.
Coś ty zrobił.
Na połowie.
O, wy macie to otwarte.
Na wiatraku też mocno. Na wiatraku też mocno zrobione.
Żyj. Ja mam kolejnego. Na środku i na wiatraku, tak?
Tak.
Dobra. Trap na szaku zjebany. Tego co widzę. Idę już do ciebie, w tę stronę. Widzę jednego.
Kopałem. Dobra, drewno choć to.
Ja tylko go biję i będę leciał do ciebie. Okej, to jest kurwa jebany wilk.
Boże, gdzie ty jesteś w ogóle?
No wiem. Ja paletki same, ty. Iść do ciebie?
Możesz?
Masz dwóch w sumie, widzę. Idę, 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 idę.
Ja mam jednego na sobie.
Ale wcześniej miałeś dwóch. Chyba że to mój chase był, to nieważne. Tak, przy wiatraku kręcił jeden Dave.
Dobra, ja idę na patrzeć.
No jest szafka. Nie ta!
No, w rogu jest trochę gun zrobione.
Jebane kurwa smoki. Kurwa mać, no.
No, nie każde gun dotykają trochę.
Przy wiatraku trapy rozstawiłem. Idę za Davidem, który jest ranny. What the fuck? Co odjebałem? Mam Davida. Nie wiem, co ja odjebałem wcześniej, ale nieważne. A, DS. Nie wiem, co to kurwa. A nie, paleta, ty. Czekaj, wróć. Chodź tu. Dzień dobry.
Ja muszę go zostawić, ten geny, patrzę coś. Ja troszkę z tym Davidem w tańce. A, bo ich trójka jest tylko.
Mamy trzech rannych, tak, no, no.
A, to dobra. Nie wiem, gdzie brat poszedł nawet.
Ja już mam jednego z nich. Relatara ci za bardzo nie pomoże. Lep.
Gen pod wiatrakiem jest skopany totalnie.
Hacz. Hacz.
W razie W. Pierwszy hacz jest u mnie. Zamknięty.
Okej, ja mam jednego Davida.
Ja szukam hacza albo Davida.
Tylko że on ma hacza. No.
Okej. To dwa hacze na jednego.
Jeden hacz. Czy ty zamknąłeś?
Mam drugiego hacza. Ja zamknąłem. Mam drugiego hacza.
Ile już zamknąłeś? Dobra.
Czemu trapów teraz nie mam akurat? No dobra, ja jedną bramę zatrapuję.
Dobra, mam co?
Masz go?
No.
Nie idę. Bierz go z drugiej, ja z drugiej. No widzę, że kolega dalej leci, także... Daj mi mori! Daj mi mori! Ja nie robiłem. A mam miśka. Hania to.
Chodź do mamusi. Chodź do gotki mamusi.
Trzymaj, łap.
Jest.
O, widział chyba pod sukienką. Pod sukienką chyba tam widział.
Chyba wiedział.
Kwestia przyzwyczajenia. Naprawdę.
No, okolica fajna, ale ja bym się troszkę cykał, nie? I bym płot na pewno zwiększył.
Znaczy ja też się na początku bałem tego. Ale teraz mam tą kwestię przyzwyczajenia, mam wyjebane. Ja wiem, ja znam te działki, ja wiem, że tutaj... Ostatnio jaka była kradzież, to ci powiem jaka była kradzież. Chcesz wiedzieć?
Dobra.
<laughs> Ktoś zajebał tuję komuś. Krzaki.
Co zajebał?
Tuje. Krzaki.
Jak krzaki?
Krzaki. Krzaki zajebał komuś. Po prostu krzaki sobie wziął.
Tak się... <laughs> Krzaki? Co?
Krzaki sobie wziął, po prostu, nie?
A więc krzaki. Jak można krzaki zabrać, ty? Ja chyba nie rozumiem czegoś.
Normalnie. Normalnie, no krzaki, no co?
O Boże, to była paleta. Ale co, nie wiem, korzenie wyrwał? <laughs> Nie wiem.
Nie no, po prostu wziął, przyjechał, kurwa, nikogo nie było. I tyle. Naprawdę, to jest tyle.
Grubo.
Wziął se kurwa krzaczki, wyjebane, nie? To była ostatnia kradzież, że ona się stała chyba, nie wiem, rok temu?
Yes.
Jaki ładny hit, damn! Bardzo ładny hit, podobał mi się. Także no, jaja są, ale wiesz, takie kurwa głupoty są, nie?
No. Co mam? Fearmongera. Okej. No to powinien być tam szybciutki. Często. Jeszcze nie wiem, czy na Huntressa coś wtedy.
Main będzie wykręcony jak coś.
Dobra. Cholera, latarka. Latarkę mają.
Kep. Ty suko, to widzę.
Coś słabo z tym heartbeatem jest u Legiona, mam wrażenie, że z strasznej małej odległości ten heartbeat jest jego.
Mówisz? No, zjebałem hita.
Bardzo. Aha, tu ziomek jest na haku w ogóle.
Wait, what? To jesteś.
Zabiłem Kennedy'ego, który nie jest Kennedym.
Damn, aura.
No.
Oni tego maina wykręcili.
Na środku mapy bardzo mocno gen Dominiku.
Kurwa.
Na szubienicy też nawet. Ja sobie do siebie być.
Szczerze to non-detectable. Goated w chuj.
Robisz?
Mhm.
No i gena mi skończyła sucz.
Kurwa, prawie miałem.
Ale ja zapierdzielam tym Legionem.
Troszeczkę wyżej, troszeczkę wyżej.
O mój Boże.
Ładnie ich obijasz, ty stary. Bardzo ładnie.
Dzięki.
Uroki Legiona to jest pojebana postać na tym trybie, naprawdę.
Nie wiem, nie wiem. Jak ja zapierdzielam. A tu mam całą farmę tych surwów. Ja nie wiem, który mam hit stary w ogóle teraz, no. Zaraz po prostu podlecę do kolejnego surwa.
Mhm.
Jak ja zapierdzielam. Okej, już, koniec.
No i dwóch wisi kolejnych. Cztery geny mają, ale myślę, że to jest i tak mniej więcej, wiesz, okej.
O Boże, widziałem Pusie Sable Ward. Jezu Chryste, tu.
Damn, bro.
O mój Boże. Flashbanga dostałem. Na ryj.
Szubienica. Weź ich zwal z szubienicy.
No, jestem bezpieczny. Jo, mój Boże!
<laughs>
Holy shit. To było zajebiste.
Did you see this?
To było zajebiste.
Yeah. Dzień dobry.
Widzę, że masz tam jakieś persony, które mogłem. Okej. Siostry same wskakują mi na ryj. Czemu ty mi się nie wskakujesz na heartbeacie?
Zazdroszczę ci.
No nie rozumiem. Niektóre osoby są na heartbeacie, niektóre nie. Nie wiem czemu.
Zazdroszczę ci, że kurwa lecą ci prosto na pysk, ty.
No. Dwóch surów na szubienicy.
Idę, wieszam kolejną, idę do ciebie.
Na mainie, przy mainie jest dwóch surów. Chyba się obmacują. Ta...
No ja widzę full rannych, to wiesz, nie? Ja widzę dużo rannych.
Nie wiem, ile mam obitych surów. To klep ich. Klepałbyś? Jak DJ? Ja bym klepał.
Tak.
Klepałbym. O mój Boże! Stary, końcówką mojego fiuta dotknąłem tego Wiktora.
No to nice.
Czy ja mam jakiegoś Deerstalker? Jak kolegi? Czy o co tu chodzi?
<laughs> Uwielbiam Huntress. For real.
Okej, kolejny gen niestety.
Widzę, jak się ściągają z haka.
Się ściągnęli. Gdyż gdzie?
Kurwa, zostanę może... No nie no, to masz tam kurwa trzech.
Mam.
Idę do ciebie. Jak dałbyś mi detekta?
Możesz przyjść. Nie obraziłbym się.
Bro.
Cipa głupia. A oni sobie gena robią w oknie. XD.
No proszę. Przyjemnie.
Ale tu typa jest dużo, jejku. Już się nie dziwię, że ten Legion tak zapierdziela, jak on za każdego hita jest coraz szybszy.
Dosłownie.
Prawda.
Kurwa, każdy ranny, ty, oprócz jednego. Mori w chuj, znaczy tego. Noeda mamy za free.
Czemu?
Oj, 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 oj.
Co ty go dał?
No wiesz, tak kiedyś ja bym tak powiedział. Mam czterech rannych surwów, mam Noeda za darmo.
<laughs> Tak powiedział?
Tak, tak powiedział, mówię serio. A mi z jedną chase'a nie chce w ogóle złapać.
To napisz.
Wybaczcie. Dzięki za 10% haste'a, byku.
Proszę.
Lub.
Nie wiem, czemu Heartbeata znowu straciłem, nie rozumiem dalej tego.
Masz tam kogoś?
W rogu i na mainie jest. W rogu są dwie osoby.
Halo?
Masz kolejną ranną? Mam kolejnych dwóch rannych w rogu. No i po co się leczycie, jak i tak zaraz hita dostaniesz? XD? XD, nie, to jest hit po prostu dla mnie jakiś. Ta postać.
Mam mocnego gana.
Ty, po co bracia się leczą, skoro i tak tam zaraz przylecę? XD. <laughs> Leżysz.
Nice. Pociąg?
Tak?
Ładnie.
Byś wiedział, że
A, bo ty jeszcze jedną zajebałeś?
to...
Nice, ładnie. Kurwa, ty masz tam większość tej... Po mojej stronie są geny, ale...
Widzisz.
Mam jedną? Jop. U mnie jest jedna ranna, głupia pinda.
Latarka. Ta latara znowu. Dobra, to macie frenzy jeszcze raz. Każdy ranny. Na mainie jest jeden.
Ty, u mnie jedna znikła w ogóle.
Na mainie jeden i Dominiku w rogu. Gana robią. Tu gdzie biegną obok wiatraka w rogu. Ale nie mają go jakiegoś mocnego. Na szczęście. Tak na dwa silniczki. Okej, widzę dopiero.
Kurwa, w ciebie rzucam. Siema. W ciebie rzuciłem. Dobra.
Tam za mainem jest gen. Dwa nawet. Nie wiem, czy nie robią innego nawet. Robią.
Dobra, ty tam pójdziesz, ja zostanę po tej stronie mniej więcej.
Ale mocno go zrobionego też nie mają.
Ja idę pod wiatrak.
Mam dwóch surów.
Nie, wiatrak jest zregresowany na stówę.
Leży. O, ale mnie Vittorio zrobił dziecko mi właśnie Vittorio. Się dałem tak zrobić, jejku. Tragiczne to było.
Ja mam nie...
Mhm.
No co zrobisz?
Dobra, tego wychodziłem.
Sorka.
Tam są przy genie. Dobra, są po drugiej stronie, Dominik coś wszyscy. Trójkę, więc możesz przyjść.
A, po tamtej. Idę.
Mhm. No, mam dwóch na pewno.
Gdzie ja kurwa w kamień strzeliłem? Byku, nie, zmieniamy tor. Ty debilu.
O, oj. Dobra, siostra nie wiedziała, co się dzieje.
Mam. Luz. <laughs> A, okej, rozumiem. So we are toxic, toxic as fuck.
Tutaj gen był robiony przez Rebecca Chambers. Idź inne geny zobaczyć. Gdzie są te inne geny w ogóle? Gdzie są te geny?
No,
Są trzy geny? Nie, cztery. Nie, co? Dobra, nie wiem, co się odpier...
no przy wiatraku są jeszcze trzy.
Dobra, są na wiatraku jak coś. Dwójka. Jeden jest na środku mapy i jeden przy wiatraku dalej. To jest przy tym genie, do którego biegniesz, no.
Widzę, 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 widzę.
Rebeka się wyleczyła, idiotka. Hacze Dominiku chyba już będą, co?
No ja go nie zaryjnę.
A, dobra. No, ona żyje jeszcze, dobra. O, ktoś się patrzył.
Chcesz do mnie podlecieć? O właśnie, <laughs> dziękuję.
No, proszę. Teraz nie możesz.
Mówię, polatam sobie tym z haczetem przy niej, może ją wystraszę, czekam sobie na ciebie, wyjebane, nie? No to szukam ostatniego.
No. Mam haka, jest przy wiatraku.
Mhm. O, on uciekł.
Dobra.
GG.
Ładnie.
Ładnie poszło.